Dzień dobry Państwu z hali Towarzystwa Sportowego Wisła w Krakowie. Wita Państwa telewizja Wisła T V, przy mikrofonie Dariusz Zastawny. Emocje, niespodzianki, dramatyczne zwroty akcji. Z tym wszystkim mamy do czynienia w tegorocznym play-off Energa Basket Ligi Kobiet. No bo przecież jeśli siódme i szóste drużyny po fazie zasadniczej nie dają szans w meczach wyjazdowych odpowiednio zespołom drugim i trzecim, to inne określenia niż sensacje nie są adekwatne. Z takimi właśnie kompletnie niespodziewanymi rozstrzygnięciami mieliśmy do czynienia w walce Ślęzy z Artego oraz Gorzowa Wielkopolskiego z Energą, a dochodzi do tego jeszcze stosunkowo niskie zwycięstwo C C T w pierwszym meczu z Pszczółką. Wszystkie te wydarzenia bledną jednak w porównaniu z tym, co wydarzyło się w środę w Gdyni. To był prawdziwy koszykarski super thriller, a zakończenie czwartej kwarty meczu Arki z Wisłą z pewnością przejdzie do annałów rodzimej koszykówki. Wszak gdy na dwie i osiem dziesiątych sekundy przed końcową syreną prowadzi się trzema punktami, gdy rywal rozpoczyna grę spod własnego kosza i gdy do tego ma się do dyspozycji jeszcze jeden faul nieskutkujący rzutami wolnymi, niełatwo jest mecz przegrać. A jednak Wiślaczkom taka wpadka się przydarzyła. Czy powiedzie im się misja odbudowania morale? Czy uda im się pozbierać i nawiązać walkę z rozpędzoną drużyną z Gdyni? Czy dojdzie do czwartego meczu w niedzielę? O tym przekonamy się za niespełna dwie godziny. A tymczasem, drodzy Państwo, szybciutko składy obydwu drużyn. Arka Gdynia z numerem siódmym San, e, Santa e, Baltikoitiene, dziewięć Kamila Podgórna, dziesięć Nia Kofi, jedenaście Aldona Morawiec, trzynaście Anna Makurat, dziewiętnaście Martyna Stelmach, dwadzieścia dwa Amalia Rębiszewska, dwadzieścia cztery Anna Jurczenkowa, dwadzieścia sześć Zonia Greinacher, trzydzieści dwa Emma Cannon, czterdzieści jeden Barbora Balintowa. Trenerem drużyny Arki jest pan Guntaras Wetra, a jego asystentem Tomasz Cielebąk. Wisła CanPack Kraków z numerem drugim Mercedes Russell, trzy Jordan Canada, cztery Leonor Rodriguez, siedem Magdalena Ziętara, osiem Justyna Żurowska-Cegielska, dziesięć Maria Konde, dwanaście Klaudia Niedźwiecka, piętnaście Maria Araujo, dziewiętnaście Alicja Grabska, dwadzieścia jeden Anna Jakubiuk, dwadzieścia cztery Sofia Aleksandrawicius. Trenerem drużyny Wisły Wojciech Eliasz Radzikowski, jego asystentem Jordi Aragones. Sędziowie dzisiejszych zawodów panowie Michał Proc, Tomasz Trybański i Michał Kuzia, a sędzią komisarzem Zbigniew Błaszkowski. A proszę Państwa, naszą relację z dzisiejszego spotkania oglądamy dzięki V B W Engineering z Gdyni oraz firmom krakowskim Wulko i restauracja u babci Maliny. No i jeszcze zanim będziemy, mam nadzieję, obserwować emocjonujący pojedynek na parkiecie, króciutka informacja, no nazwijmy ją z gatunku organizacyjnych. Otóż e, poprzez YouTube i poprzez Facebooka będziemy śledzić tylko pierwsze pięć minut e, dzisiejszego spotkania, natomiast później przeniesiemy już się już tylko i wyłącznie na kanał Wisła T V. Tak więc Dokładny adres może podam w w w kropka wisła kropka t v. Rozpoczęła się gra, Gdynianki w ataku na krakowski kosz, no i będą, nie, nie ma pierwszych punktów, wydawało się, że to będą dość łatwe, czy Ziętara opanuje, nie opanowała również tej piłki Magdalena Ziętara. Wydawało się w tej wcześniejszej akcji, że Barbora Balintowa w dość prosty sposób ulokuje piłkę w wiślackim koszu, tak się jednak nie stało. No i teraz bohaterka tego środowego meczu w Gdyni rozpoczęła akcję Gdynianek, już jest Cannon, Russell naprzeciwko niej. No dobra, teraz pierwsza akcja w obronie Mercedes Russell. Pod koszami królowały Gdynianki w tych dwóch pierwszych pojedynkach. Teraz Jordan Canada, kompletnie nieudane podanie przejęte przez Annę Makurat. Cannon, Russell naprzeciwko niej, jest na czystej pozycji, ale nie trafia Zonia Greinacher. Zonia Greinacher, znająca kosze w hali przy Reymonta w Krakowie, przecież w ubiegłym sezonie występowała tutaj pod Wawelem. Wiślaczki, Magdalena Ziętara. Przewinienie i wznowią krakowianki z boku. Półtorej minuty gry, jeszcze bez punktów, tak więc troszeczkę nerwowo w ofensywie. No a może to po prostu dobra gra defensywna obydwu drużyn. Jordan Canada. Żurowska-Cegielska poszła śmiało pod kosz, ale nie trafiła. No, zobaczymy, jak długo potrwa jeszcze ta delikatna indolencja strzelecka obydwu drużyn. Cannon. No, dobre podanie Makurat teraz pod kosz i jest faulowana Nia Coffey. Będą dwa rzuty wolne dla tej zawodniczki. To jest, no można powiedzieć, najnowszy nabytek drużyny z Gdyni. Ona pod koniec lutego zastąpiła kontuzjowaną Rebekę Allen i dość szybko wkomponowała się w zespół gdyński. Jest silnym punktem tej drużyny. Otwa- otwiera Nia Coffey rezultat. Drugi rzut wolny już nieudany. Zbiórka Mercedes Russell i Jordan Canada. Mercedes Russell. Lekkie nieporozumienie między Russell a Ziętarą. Czas ubiega, ale jest na czystej pozycji Magdalena Ziętara, a piłka nie chce wpaść do kosza. Russell. Są punkt. Tak więc dwa do jednego. Wisła obejmuje prowadzenie. Teraz szybki powrót do obrony, ale to była przepiękna akcja Anny Makurat. Nie poradziła sobie tam Ziętara, no i Teraz z kolei Gdynianki na jednopunktowym prowadzeniu. Rodriguez, teraz już Kanada oczywiście. Kanada, nie ma punktów. Dobitka Mercedes Russell. Cztery punkty Wisły, cztery punkty na koncie Mercedes Russell. Balintowa, Cannon, Makurat, Coffey. A zbyt łatwo chyba się tam jednak przedarła przy linii. Były tam dwie krakowianki, ale poradziła sobie Nia Coffey. Ta z kolei już z trzypunktowym dorobkiem. A ja przypominam o naszej informacji niezwykle istotnej. Piąty i szósty odpowiednio punkt Mercedes Russell w dniu dzisiejszym. No może to będzie ten mecz przełomu dla sympatycznej Amerykanki. Wracam do swojej myśli. Przypominam, że za około dwie minuty przełączamy się na w w w kropka wisła kropka t v, a rozłączamy się z tymi, którzy obserwują nas za pośrednictwem YouTube'a i Facebooka. Emma Cannon, pierwsze punkty i to od razu trzy. W związku z czym dwupunktowe prowadzenie Arki Gdynia. No rozkręciły nam się troszeczkę, jeśli idzie o skuteczność po tych pierwszych niespełna dwóch minutach. Teraz już trafiają raz za razem obydwie drużyny. Magdalena Ziętara, gdzie pokazała się Jordan Canada, jest zasłona od Żurawskiej-Cegielskiej, ale nie ma pozycji rzutowej. Zobaczymy, jak sobie poradzi Leonor Rodriguez. Nie poradziła sobie, strata Wiślaczek, tam już kończył się czas. Akurat, no, sprawa była dyskusyjna teraz, czy tutaj przypadkiem nie było błędu połowy w wykonaniu Anny Makurat, no ale prawdę mówiąc, tutaj ze swojego stanowiska nie widziałem dokładnie, jak była ustawiona zawodniczka zespołu gdyńskiego. Dwa punkty stały się zatem faktem. dziesięć do sześciu dla Arki i Barbora Balintowa wykorzystuje rzut wolny. No i do pięciu punktów wzrasta przewaga drużyny gdyńskiej. Russell. No, dzisiaj dość energicznie widać nastawiona Mercedes Russell do zawodów. Faul i dwa rzuty wolne dla Leonor Rodriguez. Leonor Rodriguez, e, no ona drugi mecz w Gdyni miała znacznie lepszy niż to pierwsze spotkanie. Rzuciła tam dwadzieścia pięć punktów. W pierwszym meczu tylko oczek dziesięć Hiszpanki, tak więc no, no tutaj pewnie w Krakowie wszyscy liczą, że to nie będzie tak, że co drugi mecz Leonor Rodriguez będzie się popisywała e, taką No, jak na nią to standardową skutecznością, bo ona lubi tak powyżej dwudziestu punktów trafiać w meczu. Na razie otworzyła dwoma celnymi rzutami wolnymi. Ładnie teraz w obronie Jordan Canada wytrąciła tę piłkę Balintowej z rąk. No ale czasu jeszcze gdynianki mają bardzo dużo. czternaście sekund. Makurat z boku. Balintowa nie zdecydowała się na rzut. Powróciła do gry po obwodzie. O, teraz Zonia Greinacher przedarła się, ale tam czujna była Mercedes Russell. Dwie i osiem dziesiątych sekundy do końca tej akcji. No to nie jest e, niedobre wspomnienia ma Wisła e, z takim stanem, <laughs> jeśli idzie o czas do zakończenia jakichś akcji. A to może wrócę do tej sytuacji jeszcze może później. Jordan Canada, Rodriguez, Ziętara, Leonor Rodriguez, Jordan Canada do Russell V. To jest trzecie przewinienie Arki Gdynia. A, a my informujemy po raz kolejny, że aby obejrzeć nasz mecz do końca, prosimy o przejście na stronę w w w kropka wisła kropka t v. Leonor Rodriguez, Magdalena Ziętara, faul, czwarte przewinienie Arki, no to na niespełna pięć minut przed końcem pierwszej kwarty. W podbramkowej sytuacji Gdynianki. Drugie przewinienie Makurat, w związku z czym zmiana